Miałem kurwa jedenaście lat, gdy pierwszy raz obejrzałem porno. Wpadłem w takie towarzystwo, że osoba, która tego nie robiła, była uważana za dziwną. Pamiętam, jak czytałem pełno artykułów jako dzieciak, żeby upewnić się, że to na pewno jest dla mnie takie dobre. Coś mi nie pasowało i był we mnie lęk, że sobie szkodzę, naprawdę. Ale czytałem pełno tych artykułów, jakieś W P Zdrowie, Onet Zdrowie i tak dalej. Wszystkie z nich mówiły, że to tylko potrzeba fizjologiczna, że jest jak najbardziej okej i że jeżeli się nie wybiera tego ponad związek, to wszystko jest okej. A ja jako jedenastolatek, który nie był w związku, w sumie to miał wyjebane w to, co oni tam pisali i uwierzyłem, że jest to dla mnie takie super, takie dobre, takie zdrowe. Początki były zajebiste. Powiem szczerze, było przyjemnie, było to dla mnie coś nowego, nowe doświadczenie, dużo dopaminy, czyli takiej satysfakcji, nagrody, przyjemności, ale po jakimś czasie nie było już tak kolorowo. Po jakimś czasie, gdy te uczucie nowości i świeżości zeszło, każdy pojedynczy raz wiązał się z, wiązał się z poczuciem obrzydzenia, jakie czułem do samego siebie po tym całym akcie. Szczerze to czułem się jak jakiś jebany troll, jak siedziałem w tym swoim łóżeczku i już nie chcę mówić głośno, ale waliłem sobie konia jak jakaś małpa. I pamiętam, że czułem taką pustkę w sobie. Ciężko mi nawet to opisać, to jest taka wewnętrzna pustka. I dzisiaj wiem, że ona pochodziła właśnie od uzależnienia od pornografii i masturbacji. Tu chodzi o taką energię, o takie szczęście, o taką motywację, taką satysfakcję. To wszystko wypalałem w pornografii. A miałem jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście lat. Byłem młodym chłopakiem, a tak niszczyłem już sobie życie. Bo właśnie to uzależnienie trwało przez cztery lata. Wyobraź to sobie, przez cztery pierdolone lata. Nie wiedziałem, że to, co robię, jest dla mnie szkodliwe. Mimo tego, że za każdym razem, gdy to robiłem, na końcu czułem się jak gówno. Czy ty to sobie wyobrażasz? Po czterech latach uzależnienia nienawidziłem siebie, nienawidziłem swojego ciała, nienawidziłem swojej psychiki, nienawidziłem tego, kim w ogóle się stałem. I przez praktycznie cztery lata może usłyszałem z parę razy, że jest to trochę dla mnie niezdrowe. A przez resztę razów słyszałem, że to jest takie normalne. No kurwa. Jesteśmy okłamywani. Naprawdę. Swoją drogą to jeżeli potrzebujesz personalnej pomocy z twoim uzależnieniem od pornografii, to skontaktuj się ze mną na TikToku lub Instagramie. Na Instagramie mam jakieś problemy z tymi D M-ami. Piszę do Instagrama, nie odpowiadają mi, bo coś sprawia, że nie można do mnie napisać. Dlatego jak coś, to zostaw po prostu komentarz pod tym filmikiem i już będziemy się dalej z tym kontaktować. Pomogę Ci z twoim uzależnieniem od pornografii. Osiągniemy realne rezultaty, obiecuję Ci to, tak żebyś mógł uwolnić się od tego raz na zawsze. Wszyscy dzisiaj nas robią w chuja. Wmawiają nam, że to jest potrzebne, żeby się masturbować. Wierząc im, niszczymy sobie życia. Odbiera nam to siłę psychiczną, motywację, dyscyplinę, satysfakcję z życia. To niszczy młodych ludzi. I sam jestem tego ofiarą. Ludzie dzisiaj sobie wolą zwalić konia, niż zagadać do prawdziwej kobiety. Niż wystawić się na ten stres, wystawić się na to możliwość odrzucenia, wystawić się na kontakt międzyludzki, tylko wolą siedzieć w swojej piwnicy i robić coś, co jest takie komfortowe i bezpieczne, jak walenie konia, kurwa, do tych pornolów. Czy to nie jest straszne? Bo mnie to naprawdę przeraża. Ale wiesz co, ja też taki byłem. Muszę się przyznać, bo ja również taki byłem.
Byłem jebanym trolem i siedziałem w swojej własnej piwnicy i bałem się wszelkiego kontaktu z ludźmi. Bałem się wszelkiego cierpienia w życiu, dlatego wszystko, ten cały strach przed jutrem zatapiałem dzisiaj w pornografii. Mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodzi. Tylko problem jest w tym, że unikając jakiegoś cierpienia, właśnie poprzez taką rzecz jak pornografia, odkładamy je tylko na później. I przyszło mi w pewnym momencie zmierzyć się z tym cierpieniem. I to jest właśnie moment, w którym byłem w swoim najgorszym psychicznym dołku. Nie chciałem żyć i miałem zamiar się zabić. Wyobrażasz to sobie? Nie potrafiłem nawet skontrolować swojej własnej ręki. I tak zniszczyłem sobie życie. Całe szczęście, że się potem pozbierałem. Ale jest wiele osób, które się poddaje na końcu tego wszystkiego. Które nie ma nagle magicznego punktu zwrotu w swoim życiu, tylko kończy to wszystko. Tylko niestety tamte osoby już nie mają jak powiedzieć o tym, jak zniszczyła ich pornografia. Tak naprawdę doświadczamy tylko przypadków, w których ludzie poprawili swoje życie, bo te osoby, które je zniszczyły, już nie mają jak tego powiedzieć. Poza tym, pornografia to nie tylko filmiki na stronach X X X, bo do pornografii zaliczamy też soft porn, który znajdujesz na Instagramie, na TikToku, na Twitterze. Jak widzisz reelsa, gdzie ktoś trzęsie dupą, to to można zaliczyć pod pornografię. I to jest kolejna sprawa, która niszczy dzisiaj młodych ludzi, która niszczy zdrowie psychiczne, która również okłada z siły, również okłada z dyscypliny, motywacji, satysfakcji z życia. I jest to równie głupia rzecz co pornografia, dlatego również trzeba na nią uważać. Te dwie rzeczy się łączą. Osoby, które wystawiają się na soft porn, bardzo często kończą uzależnione od pornografii. Taka jest prawda. I osoby, które są już uzależnione od pornografii, najczęściej oglądają pornografię również przez soft porn, ponieważ jest on takim triggerem, taką prowokacją, która sprawia, że chce się po prostu to zrobić. Normalizując nagość, skazujemy się na słabość, na nieszczęście, na złe życie. Wybierz prawdziwe życie. Skończ tym kurwa pikselowym ruchaniem i zrób coś prawdziwego w swoim życiu. Bo jeżeli spędzisz życie w ten sposób, to uwierz mi, że na końcu swojego życia nie będziesz ani trochę z tego zadowolony. Myślisz, że jak będziesz miał osiemdziesiąt lat i będziesz już odchodził z tego świata, to powiesz, kurwa, jestem wdzięczny, że waliłem konia trzy razy dziennie do tego, do tej kompilacji porno, no ona była tak zajebista. No myślisz, że coś takiego powiesz? Prędzej będziesz żałować, bo takie coś odbierze ci szczęście na długo. Być może zniszczy twój związek, sprawi, że będziesz chujowym ojcem w przyszłości. To ci niszczy życie i musisz mi uwierzyć. Dlatego proszę, moje zadanie od-, ode mnie dla ciebie to to, żebyś ograniczył wszelkie pornograficzne treści w swoim życiu. Mowa tutaj i o softpornie, i o pornografii. Nie mówię, że masz zrobić to z dnia na dzień, ale masz zacząć redukcję. Najlepszy sposób, żeby pozbyć się soft pornu, to pamiętam, jak brałem po prostu social media i klikałem nie interesuje mnie za każdym razem, gdy widziałem coś prowokującego. I nie interesuje mnie, nie interesuje mnie, nie interesuje mnie. No i tych treści kompletnie już potem nie było. A jeżeli chodzi o pornografię, to najlepsza jest po prostu redukcja. Z siedmiu razy w tygodniu na sześć i tak dalej, i tak dalej, krok po kroczku. I tak się uwolnisz. I tak sprawisz, że będziesz zdrowym człowiekiem, szczęśliwym człowiekiem. Brawo dla ciebie, że oglądasz takie filmiki. Pamiętaj jeszcze raz, że mogę ci pomóc z tym uzależnieniem, tylko musisz się ze mną skontaktować. Tak jak mówiłem, są problemy z tymi D M-ami na Instagramie. Muszę to jak najszybciej ogarnąć, dla-, więc jak coś, to po prostu pisz w komentarzu. Dziękuję ci pięknie za oglądanie i co? Powodzenia, nie poddawaj się.